Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Dzisiaj zapraszam Was do prezentacji Kia Sportage o mocy 230 koni mechanicznych, 1.6 pojemność silnika, napęd na 4 koła. Oczywiście wersja limitowana wyposażenia Anniversary. Jak to na Kia tej generacji przystało, z przodu oczywiście bumerangi, światła LEDowe poza kierunkowskazami, natomiast w wyższych wersjach są już tutaj full LEDy, full reflektory LED. Ta wersja została zaprojektowana z lekko przydymionymi tutaj chromami, tak to można powiedzieć. Nie mamy tutaj listw chromowych, jak to w innych wersjach Kia Sportage. Z przodu standardowo czujniki wykrywania pieszych oraz rowerzystów, czujniki parkowania, przód, tył, poniżej w zderzaku światła przeciwmgłowe. Ten samochód mamy na kołach zimowych 18-calowych. Drzwi standardowo otwierają nam się z osłoną na progi, przez co nie pobrudzimy sobie spodni oraz nogi podczas wsiadania bądź wysiadania właśnie w takie zimniejsze, mokre dni. Lusterka w kolorze nadwozia, LEDowe kierunkowskazy, relingi w kolorze czarnym, tak samo rekinek. Przydymiona listwa chromowa, wycieraczka pod spoilerem, jak to już znacie z Hyundai'a Tucsona. Z tyłu światła LEDowe, kamera cofania, czujniki parkowania, jak wspominałem. Klapa w tej wersji jest manualna. Roleta na prowadnicach, wejście 12 V, uchwyty, podłoga składana. W tej wersji mamy koło dojazdowe, natomiast myślę, że weszłaby tutaj pełnowymiarówka nawet. Możliwość złożenia tylnych oparć z poziomu bagażnika. A teraz zapraszam Was do wnętrza samochodu. Bezkluczykowy dostęp do naszego auta. Tapicerka limitowana, zamsz, miękki podłokietnik, skóra, jak również zamsz znajdziemy na zagłówkach, fotelach z przodu, czy to z tyłu na tylnej kanapie. Ciekawe przeszycie, jak również fotel kierowcy, jak i pasażera jest sterowany elektrycznie. Kierownica podgrzewana, z lewej strony przyciski multimediów, z prawej tutaj tempomat, aktywny tempomat, warto zwrócić na to uwagę. Kierownica dobrze trzyma się w rękach, z lewej jak i z prawej strony znajdziemy łopatki, manetki do zmiany stopni biegów. Tutaj mamy automat 6-stopniowy. Z prawej standardowo gałka do wycieraczek, natomiast z lewej do świateł. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, natomiast z lewej strony, co już teraz częściej w samochodach się zdarza, że mamy tutaj elektryczny hamulec ręczny, wyłączanie, włączanie kontroli trakcji, resetowanie akumulatora 12 V oraz manualne ustawienia wysokości świateł. Tutaj teraz to dobrze widać. Jak widzicie, sama prezentacja po zmierzchu ma swoje plusy. Można tutaj zaobserwować ciekawe efekty świateł. Prezentacja w nocy ma swoje plusy, ponieważ możemy tutaj zaobserwować różne ciekawe funkcje, jakie mamy w samochodzie. Gołym okiem w dzień tego nie widać, po przyjrzeniu się dopiero w reflektor jesteśmy w stanie to zaobserwować. Przed kierowcą znajdziemy wirtualne zegary o wielkości 12,3 cala. Mamy możliwość wyboru motywów. Tak samo tutaj możemy zmieniać sobie informacje o jeździe, aktualne spalanie, jak również inne dane. Jako że mamy tutaj napęd na 4 koła, możemy zaobserwować na animacji, jak wykorzystywany jest przedział mocowy na poszczególne koło, przód lub tylną oś. Na środku również ekran 12,3 cala dotykowy z Android Auto oraz Apple CarPlay. Warto wspomnieć, że te oba ekrany tworzą taką wirtualną rzeczywistość, tak to można uchwycić, tak to można powiedzieć, ponieważ są one zaokrąglone względem kierowcy. Pod ekranem możliwość wyboru tutaj multimediów, przełączanie mapy, nawigacja, ustawienia pojazdu, jak również w panelu dotykowym mamy ustawienia klimatyzacji. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu rozwiązaniu w nowej Kia Sportage. Jak to wszystko Wam pasuje, a może już jeździliście tym modelem lub macie zamiar nabyć taki samochód. Tutaj mamy Piano Black, schowek odsuwany. W tej wersji nie zabrakło wejścia 12 V, USB oraz USB typu C do ładowania. Podgrzewanie fotela kierowcy, jak i pasażera, trójstopniowe, jak również kierownica. Pod tą zaślepką w wyższych wersjach mamy wentylowane fotele. Pokrętło do zmiany kierunków jazdy, pokrętło do zmiany wyboru trybów jazdy. Jako mamy tutaj ustawione drive, jest sama możliwość Eco oraz Sport. Natomiast w terrain mamy śnieg, błoto i piasek. Mamy możliwość tutaj wyborów. Z lewej strony system kontroli zjazdu, auto hold, możliwość włączenia lub wyłączenia czujników parkowania oraz kamera cofania. Jak również z prawej strony mamy tutaj poziomy naszych czujników parkowania z przodu, jak i z tyłu pojazdu. Mamy zielony, pomarańczowy oraz czerwony, jeżeli blisko już jest przeszkoda. Same linie kamery wstecznej są dynamiczne, kamery cofania są dynamiczne. Dwa cup holdery, możliwość tutaj fajnego sobie regulowania, złożenie. Fajnie to sobie śmiga. Miękki podłokietnik w takim kolorze zielonym, w takim odcieniu zielonym. No i dość pojemny, mamy tutaj możliwość wrzucenia kilka najpotrzebniejszych rzeczy. Schowek przed pasażerem, podświetlany, wolno padający. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne, oświetlenie wnętrza. Tutaj akurat mam wszystkie zapalone. Ok, fajnie sobie śmiga. Ewentualnie możemy ustawić włączanie świateł podczas wsiadania bądź wysiadania, czyli jak mamy otwarte drzwi. Lusterko w kurtynie przeciwsłonecznej po stronie kierowcy, jak i pasażera z podświetleniem. A teraz zapraszam Was na prezentację tylnej kanapy w nowej Kia Sportage. Skrajne fotele są podgrzewane dwustopniowo oraz w bocznych fotelach mamy mocowania na fotelik dziecięcy Isofix. Kanapa jest wykonana z takich samych materiałów jak fotele z przodu pojazdu, czyli tutaj miękciutkie zagłówki, podłokietnik z dwoma cup holderami i też ładnie tutaj z przeszyciami zamszu. Pasażerowie z tyłu mają możliwość ładowania telefonu USB typu C. W zagłówkach wieszaczki.
Ciemna podsufitka, regulacja nawiewów, a pod nim taki mini schowek. A tak oto prezentuje się Kia Sportage w nocy. Światła LEDowe z tyłu pojazdu, jak również z przodu. Zatem, moi kochani, kilka słów, kilka wrażeń podczas jazdy tym modelem. Warto zwrócić uwagę, że jednak te 230 koni, które mamy w tym samochodzie z silnikiem o pojemności 1.6, połączone to wszystko jest automatem sześciostopniowym, ma naprawdę niezłego kopa, bo tutaj jest niecałe 8 sekund do setki, co możecie zaobserwować na końcu tego filmu. Przyspieszenie do pierwszej setki w Eco, jak również w Sport. Więc to jest moim zdaniem bardzo dobry wynik, a sam producent wspomina tutaj o 8,3 sekundy do setki dla wersji AWD, czyli napędu na 4 koła. Warto mieć na uwadze, że ten samochód jest dość, w sumie jedno wyklucza drugie, bo z jednej strony nie jest twardy, ale na zakrętach dobrze się trzyma. Tutaj zawieszenie, które jest w tym samochodzie, robi naprawdę dobrą robotę. Samo przyspieszenie, jak również wiąże się z tym, że może być wielkie spalanie. Nic bardziej mylnego, tutaj realne spalanie w tym samochodzie przez ostatnie tutaj 364 km to 8 litrów. Natomiast podsumowując nieco większą rozbieżność, większy dystans, 3400 km to 8,1 w tym samochodzie. Warto zwrócić uwagę, że tutaj mamy możliwość agresywnego przyspieszenia i małego spalania, niskiego spalania, więc naprawdę fajnie to wszystko ze sobą współgra tak naprawdę, ponieważ gdzieś gdzie mamy moc, nie zawsze wiąże się to ze spalaniem. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tego typu samochodzie, bo cena tego modelu, który prezentuję, to około 180 tysięcy złotych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Mamy tutaj jednak wyposażenie limitowane tak naprawdę, podgrzewaną tylną kanapę, skrajne fotele tylnej kanapy, jak również podgrzewany przód samochodu, przednie fotele kierowcy, jak i pasażera. Są one również elektrycznie sterowane, więc tutaj nie ma mało takich rzeczy, takich drobnostek, ale robią naprawdę fajne, moim zdaniem, uzupełnienie tego modelu. A nadal nie jest to wersja GT Line, czyli ta najdroższa.
I też dajcie znać, co sądzicie o napędzie na 4 w tym samochodzie, ponieważ niektórzy mówią, że a, nie warto, nie warto, ale jednak jeżeli gdzieś tam wybieramy się czy do Zakopanego, czy mieszkamy na jakimś pagórku, może rzadko, bo rzadko przyda się taki napęd na 4 koła. Natomiast lepiej, żeby był, ponieważ dopłata nie jest jakoś bardzo znacząca do wersji z napędem na 4, a mimo to mamy możliwość naprawdę swobodnego poruszania się po śniegu, czy też innych zakamarkach różnych naszych miejscowości, czy właśnie wakacji, jeżeli się gdzieś wybieramy, czy to na ferie właśnie do Zakopanego, czy do jakiegoś innego kraju, gdzie jednak warto mieć możliwość tutaj zdecydowanego przyspieszenia. Moim zdaniem jedyne, czego tutaj brakuje w tej wersji wyposażenia, to ambientowego oświetlenia, ponieważ coraz to więcej samochodów posiada takie uzupełnienia. Wiadomo, nie wspominamy tutaj o Mercedesie, gdzie tak naprawdę <laughs> całe wnętrze się świeci, jest oświetlone, czy to nawet kratki nawiewów. Ale myślę, że jakieś tutaj fajne paski, fajne animacje, fajne grafiki mogłyby w tym samochodzie być. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu rozwiązaniu. I pytanie do Was, co sądzicie o stosunku ceny do jakości w Kia Sportage, w tym modelu. Czy bardziej opłaca się wybrać gdzieś tam te niższe wyposażenia, a dopłacić sobie jakiś dodatek, czy jednak dla Was lepszym rozwiązaniem byłaby na przykład możliwość wyboru GT-Line'a niż jakiejś tam podstawowej wersji, bo to też jest ważna, istotna rzecz, jako że mamy więcej takich bajerów, ale też nie każdemu jest to naprawdę tak potrzebne. Dziękuję salonowi Kia Patecki Kraków za możliwość testu, prezentacji właśnie tego modelu. Ze swojej strony zapraszam Was do subskrybowania, komentowania oraz oceniania kanału. My widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!